W ostatnich latach świat był świadkiem serii globalnych wydarzeń, które sprawiły, że wiele osób zastanawia się, czy żyjemy w czasach ostatecznych przepowiedzianych w biblijnych proroctwach. Wojny, pandemie, klęski żywiołowe i bezprecedensowy postęp technologiczny skłoniły wielu do szukania odpowiedzi w świętych tekstach i teoriach spiskowych. Ale co tak naprawdę mówią te proroctwa? I jak łączą się one z obecnymi wydarzeniami i globalną elitą? Dziś przyjrzymy się intrygującym powiązaniom między globalnymi wydarzeniami, tak zwaną globalną elitą i biblijnymi proroctwami, w tym przerażającym nowym porządkiem świata, znamieniem bestii, tożsamością antychrysta oraz rolą technologii i sztucznej inteligencji w możliwym scenariuszu apokaliptycznym. Idea nowego porządku świata nie jest nowa. Wielu uważa, że koncepcja ta jest głęboko zakorzeniona w biblijnych proroctwach, szczególnie w Księdze Objawienia. Według tych interpretacji nowy porządek świata miałby być jednym globalnym rządem kierowanym przez potężną i zwodniczą postać, często utożsamianą z Antychrystem. Ten rząd obiecywałby pokój i bezpieczeństwo, ale w rzeczywistości przyniósłby ucisk i całkowitą kontrolę nad ludzkością. Ale jak to się łączy z obecnymi wydarzeniami? W ostatnich latach obserwujemy znaczący wzrost centralizacji władzy w organizacjach międzynarodowych, takich jak O N Z, Światowe Forum Ekonomiczne i inne globalne podmioty. Wielu teoretyków spiskowych twierdzi, że organizacje te działają za kulisami, aby ustanowić system globalnego zarządzania. Wskazują na agendy takie jak Wielki Reset i Agenda dwa tysiące trzydzieści jako dowód, że elita próbuje stworzyć nowy porządek świata. Ale czy jest to zgodne z biblijnymi proroctwami? W Księdze Objawienia jest mowa o globalnym systemie kontroli, w którym nikt nie może kupować ani sprzedawać bez znamienia bestii. Znamię to było interpretowane na różne sposoby na przestrzeni wieków. Ale dziś wiele osób kojarzy je z postępem technologicznym, takim jak implantowane mikroczipy lub cyfrowe systemy identyfikacyjne. Wraz z pojawieniem się technologii takich jak sztuczna inteligencja, biometria i internet rzeczy, idea globalnego systemu kontroli nie wydaje się już tak nieprawdopodobna. Wyobraź sobie świat, w którym wszystkie twoje transakcje finansowe, tożsamość, a nawet swoboda przemieszczania się zależą od chipa lub systemu cyfrowego. Czy to mogłoby być znamieniem bestii? Co więcej, sztuczna inteligencja poczyniła ogromne postępy, a wielu obawia się, że może zostać wykorzystana do stworzenia bezprecedensowego systemu inwigilacji i kontroli.
Wyobraź sobie system A I, który monitoruje każdy ruch, każde słowo i każdą myśl, zdolny do przewidywania i kontrolowania ludzkiego zachowania. Można by go wykorzystać do utrzymania porządku w chaotycznym świecie, ale mógłby też stać się narzędziem ucisku w rękach skorumpowanego globalnego rządu. Czy sztuczna inteligencja mogłaby odegrać rolę w apokaliptycznym scenariuszu opisanym w Biblii? Kolejnym fascynującym tematem jest tożsamość Antychrysta. Kim byłaby ta enigmatyczna postać, która, zgodnie z proroctwami, pojawi się, aby oszukać narody i poprowadzić świat na ścieżkę zniszczenia? Niektórzy uważają, że Antychryst jest już wśród nas, być może ukryty na widoku, czekając na odpowiedni moment, aby się ujawnić. Inni spekulują, że mógłby to być polityk, przywódca religijny, a nawet postać związana z technologią, taka jak magnat technologiczny, który kontroluje większość cyfrowego świata. Niezależnie od tego, kim by był, idea charyzmatycznej i potężnej postaci, która zjednoczy świat pod fałszywą obietnicą pokoju, głęboko rezonuje z wieloma ludźmi. Ale dlaczego teorie te zyskały tak dużą popularność w ostatnich latach? Jednym z możliwych wyjaśnień jest wzrost globalnej niestabilności. Wojny, kryzysy gospodarcze, pandemie i zmiany klimatyczne pozostawiły ludzi w niepokoju i poszukujących odpowiedzi. W czasach niepewności biblijne proroctwa i teorie spiskowe oferują narrację, która próbuje wyjaśnić chaos i nadać sens pozornie przypadkowym wydarzeniom. Dodatkowo postęp technologiczny i rosnący wpływ globalnej elity podsycają obawy przed dystopijną przyszłością, w której wolność jednostki może zostać poświęcona w imię bezpieczeństwa i porządku. Jednak ważne jest, aby podchodzić do tych tematów z ostrożnością. Chociaż biblijne proroctwa i teorie spiskowe mogą być fascynujące, mogą również prowadzić do strachu i paranoi. Kluczowe jest zachowanie równowagi między ciekawością a racjonalnością, dążenie do zrozumienia tych idei, nie dając się im zdominować. W końcu przyszłość jest niepewna i nikt nie może z całą pewnością powiedzieć, co nas czeka. Podsumowując, powiązania między globalnymi wydarzeniami, globalną elitą i biblijnymi proroctwami są złożonym i intrygującym tematem, który nadal pobudza wyobraźnię wielu ludzi. Czy to nowy porządek świata, znamię bestii, tożsamość Antychrysta czy rola technologii w scenariuszu apokaliptycznym, te idee zmuszają nas do refleksji nad światem, w którym żyjemy i przyszłością, którą budujemy. Podczas gdy niektórzy widzą w tych teoriach ostrzeżenie, aby przygotować się na czasy ostateczne, inni postrzegają je jako okazję do kwestionowania status quo i poszukiwania drogi do większej świadomości i wolności.
Niezależnie od tego, po której stronie tego spektrum się znajdujesz, jedno jest pewne. Świat zmienia się szybko, a wybory, których dokonujemy dziś, mogą kształtować przyszłość w sposób, którego jeszcze nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Teraz zagłębmy się nieco bardziej w te tematy. Zacznijmy od nowego porządku świata. Idea jednego globalnego rządu była powracającym tematem w wielu teoriach spiskowych. Niektórzy uważają, że globalna elita, w tym miliarderzy, politycy i przywódcy organizacji międzynarodowych, współpracują, aby stworzyć globalny system kontroli. System ten, jak twierdzą, opierałby się na gospodarce cyfrowej, w której wszystkie transakcje byłyby monitorowane i kontrolowane przez scentralizowany system. Mogłoby to obejmować użycie walut cyfrowych, takich jak Bitcoin, a nawet stworzenie jednej globalnej waluty. Ale jak to łączy się z biblijnymi proroctwami? W Księdze Objawienia jest mowa o systemie, w którym nikt nie może kupować ani sprzedawać bez znamienia bestii. Znamię to było interpretowane na różne sposoby, ale dziś wiele osób kojarzy je z technologiami takimi jak implantowane mikroczipy lub cyfrowe systemy identyfikacyjne. Wyobraź sobie świat, w którym wszystkie twoje transakcje finansowe, tożsamość, a nawet swoboda przemieszczania się zależą od chipa lub systemu cyfrowego. Czy to mogłoby być znamieniem bestii? Co więcej, sztuczna inteligencja poczyniła ogromne postępy, a wielu obawia się, że może zostać wykorzystana do stworzenia bezprecedensowego systemu inwigilacji i kontroli. Wyobraź sobie system A I, który monitoruje każdy ruch, każde słowo i każdą myśl, zdolny do przewidywania i kontrolowania ludzkiego zachowania. Można by go wykorzystać do utrzymania porządku w chaotycznym świecie, ale mógłby też stać się narzędziem ucisku w rękach skorumpowanego globalnego rządu. Czy sztuczna inteligencja mogłaby odegrać rolę w apokaliptycznym scenariuszu opisanym w Biblii? Kolejnym fascynującym tematem jest tożsamość Antychrysta. Kim byłaby ta enigmatyczna postać, która zgodnie z proroctwami pojawi się, aby oszukać narody i poprowadzić świat na ścieżkę zniszczenia? Niektórzy uważają, że Antychryst jest już wśród nas, być może ukryty na widoku, czekając na odpowiedni moment, aby się ujawnić. Inni spekulują, że mógłby to być polityk, przywódca religijny, a nawet postać związana z technologią, taka jak magnat technologiczny, który kontroluje większość cyfrowego świata. Niezależnie od tego, kim by był, idea charyzmatycznej i potężnej postaci, która zjednoczy świat pod fałszywą obietnicą pokoju, głęboko rezonuje z wieloma ludźmi. Ale dlaczego teorie te zyskały tak dużą popularność w ostatnich latach? Jednym z możliwych wyjaśnień jest wzrost globalnej niestabilności. Wojny, kryzysy gospodarcze, pandemie i zmiany klimatyczne pozostawiły ludzi w niepokoju i poszukujących odpowiedzi. W czasach niepewności biblijne proroctwa i teorie spiskowe oferują narrację, która próbuje wyjaśnić chaos i nadać sens pozornie przypadkowym wydarzeniom. Dodatkowo postęp technologiczny i rosnący wpływ globalnej elity podsycają obawy przed dystopijną przyszłością, w której wolność jednostki może zostać poświęcona w imię bezpieczeństwa i porządku. Jednak ważne jest, aby podchodzić do tych tematów z ostrożnością. Chociaż biblijne proroctwa i teorie spiskowe mogą być fascynujące, mogą również prowadzić do strachu i paranoi. Kluczowe jest zachowanie równowagi między ciekawością a racjonalnością, dążenie do zrozumienia tych idei, nie dając się im zdominować. W końcu przyszłość jest niepewna i nikt nie może z całą pewnością powiedzieć, co nas czeka. Podsumowując, powiązania między globalnymi wydarzeniami, globalną elitą i biblijnymi proroctwami są złożonym i intrygującym tematem, który nadal pobudza wyobraźnię wielu ludzi. Czy to nowy porządek świata, znamię bestii, tożsamość antychrysta, czy rola technologii w scenariuszu apokaliptycznym, te idee zmuszają nas do refleksji nad światem, w którym żyjemy i przyszłością, którą budujemy. Podczas gdy niektórzy widzą w tych teoriach ostrzeżenie, aby przygotować się na czasy ostateczne, inni postrzegają je jako okazję do kwestionowania status quo i poszukiwania drogi do większej świadomości i wolności. Niezależnie od tego, po której stronie tego spektrum się znajdujesz, jedno jest pewne. Świat zmienia się szybko, a wybory, których dokonujemy dziś, mogą kształtować przyszłość w sposób, którego jeszcze nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube. Włącz powiadomienia klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.